Czy wiesz, że istnieją przedmioty, których dotknięcie po śmierci bliskiej osoby może sprowadzić na twoją rodzinę przekleństwo trwające pokoleniami? Święta siostra Faustyna Kowalska, mistyczka, której objawienia o Bożym miłosierdziu wstrząsnęły światem, otrzymała od samego Jezusa przerażające ostrzeżenie o duchowych konsekwencjach zabierania pewnych rzeczy od zmarłych. W swoim dzienniczku, pod datą, którą wierni zapamiętali na zawsze, zapisała słowa, które mrożą krew w żyłach. Widziałam dusze, które błąkają się po ziemi, nie mogąc znaleźć pokoju, bo żywi zabrali to, czego nie powinni byli dotykać. Te słowa nie są metaforą, to ostrzeżenie, które może uratować twoją duszę i duszę twoich najbliższych. Kiedy umiera ktoś bliski, instynktownie chcemy zatrzymać coś po tej osobie. Fotografię, ubranie, biżuterię, książkę. Wydaje się to naturalne, pełne miłości. Ale czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, że niektóre z tych gestów mogą otworzyć bramę dla sił ciemności? Że mogą sprowadzić na twój dom nieszczęścia, o których nawet nie śnisz? Dzisiaj, w tym świętym momencie, gdy Bóg pozwala ci usłyszeć te słowa, otrzymujesz dar wiedzy, której większość ludzi nie posiada. Wiedzy, która może uchronić cię przed duchową katastrofą. Ale pamiętaj, z wiedzą przychodzi odpowiedzialność. Nie możesz udawać, że nie słyszałeś tego ostrzeżenia. Święta Faustyna nie otrzymała tych objawień dla siebie. Otrzymała je dla nas wszystkich. Dla ciebie, który słuchasz teraz tych słów. Dla twojej rodziny. Dla tych, których kochasz. Czas poznać prawdę, która może zmienić los twojej duszy na wieki. Przygotuj swoje serce na to, co usłyszysz, bo to, co zaraz poznam, to nie tylko duchowa nauka, to ostrzeżenie, które może uratować cię przed przekleństwem sięgającym czwartego pokolenia. Helena Kowalska, znana dziś jako święta Faustyna, była zwyczajną dziewczyną z polskiej wsi, gdy Bóg wybrał ją na narzędzie swoich najpotężniejszych objawień. Jej mistyczne doświadczenia rozpoczęły się w 1931 roku, ale najgłębsze prawdy o życiu po śmierci i duchowych konsekwencjach naszych czynów otrzymała w latach późniejszych, gdy jej związek z Jezusem osiągnął niezwykłą głębię. To nie była powierzchowna pobożność. Faustyna doświadczała stanów mistycznych, które pozwalały jej widzieć rzeczywistość duchową tak wyraźnie, jak my widzimy świat fizyczny. Jezus objawiał jej tajemnice, które przez wieki pozostawały ukryte przed ludzkimi oczami. Pokazywał jej duszę w czyśćcu, w niebie, ale także te, które błąkają się między światami, nie mogąc znaleźć pokoju.
W jednej z wizji, której data została zapisana w jej dzienniczku, Faustyna ujrzała coś, co wprawiło ją w przerażenie i jednocześnie w głęboki smutek. Zobaczyła dusze zmarłych, które nie mogły przejść do wieczności, ponieważ żywi trzymali przy sobie przedmioty, które wiązały te dusze z ziemią. Nie były to zwykłe pamiątki, były to rzeczy naznaczone szczególną mocą duchową, którą zmarła osoba w nie włożyła za życia. Jezus wyjaśnił Faustynie, że każdy przedmiot, którego używamy z głębokim uczuciem, z miłością, ale także z gniewem, żalem czy innymi silnymi emocjami, zatrzymuje w sobie nasze duchowe ślady. Niektóre z tych śladów są błogosławieństwem, jak różaniec używany przez świętą osobę, ale inne mogą stać się więzami, które nie pozwalają duszy odejść w pokoju. Córko moja, powiedział Jezus do Faustyny, ludzie nie wiedzą, jaką moc mają przedmioty naznaczone ludzkim duchem. Gdy ktoś umiera, niektóre rzeczy muszą odejść razem z nim, inaczej jego dusza nie zazna spokoju, a żywi ściągną na siebie ciężar, którego nie są w stanie udźwignąć. Te słowa Jezusa nie były teoretyczną nauką. Były ostrzeżeniem płynącym z nieskończonej miłości Boga do nas. Ostrzeżeniem przed duchową pułapką, w którą wpada wiele rodzin, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji swoich pozornie niewinnych gestów. Faustyna zrozumiała, że otrzymuje nie tylko objawienie, ale i misję. Miała ostrzec ludzkość przed niebezpieczeństwami, które czyhają na granicy między życiem a śmiercią. Miała przekazać wiedzę, która może uchronić niezliczone dusze przed cierpieniem. Gdy Faustyna wpatrywała się w tę mistyczną wizję, ujrzała sceny, które na zawsze wyrwały się w jej pamięci. Pierwszą duszą, którą zobaczyła, była kobieta w średnim wieku, otoczona dziwną, szarą poświatą. Jej twarz wyrażała niepokój tak głęboki, że Faustyna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ta dusza nie mogła odejść, ponieważ jej córka trzymała przy sobie pierścionek. Niezwykły pierścionek, ale ten, w który zmarła, włożyła całą swoją miłość macierzyńską, ale także swoje lęki o przyszłość dziecka. Widzisz, córko, szepnął Jezus, ten pierścionek jest naznaczony nie tylko miłością, ale i lękiem. Matka wkładała go każdego ranka, modląc się za córkę, ale także trwożąc się o jej los. Ten lęk, ta troska, która przekroczyła granicę zaufania do Boga, utworzyły duchowe więzy. Dopóki córka nie odda tego pierścionka ziemi razem z matką, dusza matki nie zazna pokoju. Następnie Faustyna ujrzała młodego mężczyznę, którego duch krążył wokół domu rodzinnego. Jego żona zachowała jego zegarek. Nie ten elegancki, który nosił do pracy, ale stary, zepsuty zegarek po ojcu, który naprawiał przez lata własnymi rękami. W ten zegarek włożył nie tylko swój czas i trud, ale także wspomnienia o ojcu, tęsknotę za nim, a czasami i złość na los, który odebrał mu rodzica zbyt wcześnie. Ten przedmiot, wyjaśnił Jezus, Jest naznaczony emocjami, które nie były oczyszczone przed śmiercią. Tęsknota, która nie została oddana Bogu, gniew, który nie został przebaczony, wszystko to trzyma duszę przy ziemi. Ale najbardziej wstrząsającym widokiem była para starszych ludzi, których dusze błąkały się po cmentarzu. Faustyna zobaczyła, że ich syn zachował książkę, stary pamiętnik matki, w którym zapisywała nie tylko wspomnienia, ale także swoje żale, pretensje do sąsiadów, niewybaczone urazy. Książka pulsowała ciemną energią, a duchy rodziców nie mogły znaleźć drogi do światłości. Anioł, który towarzyszył Faustynie w tej wizji, przemówił głosem pełnym smutku. Te dusze mogłyby już odpoczywać w ramionach Wszechmogącego, ale więzy, które same stworzyły przez swoje przywiązania i nieoczyszczone emocje, trzymają je w duchowym więzieniu, a żywi, nie wiedząc o tym, przedłużają ich cierpienie. Faustyna ujrzała także coś jeszcze bardziej przerażającego. Dusze, które nie tylko nie mogły odejść, ale które zaczynały wpływać na żywych. Rodziny, które trzymały przedmioty naznaczone negatywnymi emocjami zmarłych, same zaczynały doświadczać dziwnych nieszczęść, konfliktów, chorób, które nie miały logicznego wyjaśnienia. W dalszej części wizji Faustyna ujrzała sceny, które wstrząsnęły nią do głębi. Zobaczyła rodziny, które przez lata cierpiały z powodu przedmiotów zabranych od zmarłych. Przedmiotów, które stały się mostem między światem żywych a światem umarłych, ale mostem, po którym przechodziły nie błogosławieństwa, a cierpienia. Pierwszą rodziną była ta, w której matka zachowała szkatułkę po swojej teściowej, kobiecie, która przez lata żywiła urazę do synowej. Szkatułka zawierała biżuterię, ale również listy, w których teściowa spisywała swoje pretensje i żale. Od momentu, gdy szkatułka znalazła się w domu, w rodzinie zaczęły się problemy. Konflikty między małżonkami, problemy finansowe, a dzieci stawały się buntownicze i agresywne. Widzisz, powiedział Jezus do Faustyny, nieoczyszczone emocje zmarłej osoby przechodzą przez te przedmioty na żywych. To nie jest kara Boża, to naturalne prawo duchowe. Tak jak ogień wypala, a woda namacza, tak nieoczyszczone uczucia zmarłych przenoszą się na tych, którzy trzymają naznaczone nimi przedmioty. Faustyna ujrzała kolejną tragiczną historię. Młody człowiek odziedziczył po dziadku stary nóż. Nie zwykły nóż, ale ten, którym dziadek w młodości w chwili gniewu ranił sąsiada. Dziadek nigdy nie wyznał tego grzechu, nie prosił o przebaczenie, a żal i wstyd z tym związany wsąkły w ostrze. Wnuk, nie wiedząc o tym, zaczął nosić nóż przy sobie. Wkrótce jego charakterny, spokojny dotąd, zaczął się zmieniać. Stawał się agresywny, wybuchowy, a w jego oczach pojawiła się ta sama ciemność, którą Faustyna widziała w duszy dziadka. Najbardziej wstrząsającą była historia kobiety, która zachowała lustro po swojej matce. Matce, która przez lata borykała się z depresją i myślami samobójczymi, każdego ranka patrząc w nie z rozpaczą i nienawiścią do siebie.
Lustro stało się jak soczewka skupiająca całą ciemność zmarłej. Córka, która wcześniej była radosną, pełną życia osobą, po kilku miesiącach zaczęła doświadczać tych samych stanów depresyjnych, jakie trawiły jej matkę. Czy rozumiesz teraz, córko? Zapytał Jezus. Dlaczego w Starym Testamencie były tak surowe przepisy dotyczące przedmiotów zmarłych? Dlaczego pewne rzeczy nakazywano palić lub chować wraz z ciałem, nie z zabobonu, ale z mądrości duchowej? Ludzie dawniej rozumieli prawdy, które dziś zostały zapomniane. Faustyna zobaczyła także dusze, które z powodu tych duchowych więzów nie mogły przejść przez oczyszczenie w czyśćcu. Zostały jakby zawieszone w przestrzeni między światami, cierpiąc podwójnie, z powodu swoich grzechów i z powodu niemożności odejścia. Ich cierpienie było tak intensywne, że Faustyna musiała zakryć twarz rękami. Ale Jezus pokazał jej również nadzieję. Ujrzała rodziny, które, dowiedziawszy się o tej duchowej prawdzie, z miłością i szacunkiem oddawały ziemi przedmioty naznaczone cierpieniem zmarłych. W tym momencie dusze tych zmarłych były otaczane światłością i mogły w końcu odejść w pokoju. Zatrzymaj się na moment, zatrzymaj się i pomyśl o swoim domu, o szufladach, szafach, pudełkach na strychu. Ile przedmiotów masz po swoich bliskich, którzy odeszli? Czy trzymasz biżuterię po babci, książki po dziadku, ubrania po rodzicach? Czy pamiętasz, z jakimi emocjami te osoby używały tych rzeczy za życia? Może myślisz teraz, to tylko przesądy, to tylko rzeczy. Ale czy naprawdę? Czy od momentu, gdy te przedmioty znalazły się w twoim domu, nie zaczęły dziać się dziwne rzeczy? Czy nie ma konfliktów, które wcześniej się nie zdarzały? Czy nie ma problemów, których źródła nie potrafisz zidentyfikować? Pamiętam historię pewnej kobiety, która napisała do klasztoru sióstr Faustynek. Opisała, jak po śmierci matki zachowała jej obrączkę ślubną. Obrączkę, którą matka nosiła przez 40 lat w nieszczęśliwym małżeństwie, cierpiąc z powodu alkoholizmu męża. Od momentu, gdy córka zaczęła nosić tę obrączkę, w jej własnym, dotąd szczęśliwym małżeństwie zaczęły się problemy. Mąż stał się zimny, obojętny, a ona sama poczuła w sobie dziwną gorycz, której nigdy wcześniej nie doświadczyła. Czy to przypadek? Święta Faustyna wiedziała, że nie ma przypadków w duchowym świecie. Wiedziała, że każdy przedmiot, który używamy z intensywnymi emocjami, zatrzymuje w sobie nasze duchowe ślady. A jeśli te ślady są pełne bólu, żalu, gniewu czy rozpaczy, przedmiot staje się nośnikiem tych negatywnych energii. Zastanów się, czy po śmierci bliskiej osoby nie trzymasz przypadkiem przedmiotów, które były dla niej szczególnie ważne w trudnych momentach życia? Pamiętnika, w którym zapisywała swoje smutki? Biżuterii, którą nosiła w najtrudniejszych okresach? Narzędzi pracy, które były świadkami jej frustracji i gniewu? A może masz coś jeszcze gorszego? Przedmioty, które wiążą się z grzechami nieprzebaczonymi, z sekretami, które zmarły zabrał do grobu. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego niektóre Domy mają ciężką atmosferę? Dlaczego w niektórych miejscach czujesz się nieswojo bez wyraźnej przyczyny? Święta Faustyna ostrzegała, nie każda pamiątka po zmarłych jest błogosławieństwem. Niektóre są więzieniem, zarówno dla duszy zmarłego, jak i dla żywych. Te słowa nie są abstrakcyjną nauką. One dotyczą ciebie, dotyczą twojej rodziny, dotyczą twojego domu, ale chwała Bogu, że objawienie świętej Faustyny nie kończy się na ostrzeżeniu. Jezus, który jest samym miłosierdziem, pokazał jej również drogę wyzwolenia. Drogę, która może uwolnić zarówno dusze zmarłych, jak i żywych od duchowych więzów. Córko moja, powiedział Jezus do Faustyny, nie każdy przedmiot po zmarłych jest niebezpieczny. Te, które były używane z czystą miłością, z wiarą, z nadzieją, te niosą błogosławieństwo. Różaniec świętej babci, krzyżyk pobożnego dziadka, książka o Bogu, którą czytano z wiarą, te przedmioty są jak relikwie, niosą duchowe dobro. Jak odróżnić błogosławieństwo od przekleństwa? Jezus nauczył Faustynę prostego testu. Jeśli przedmiot po zmarłym przynosi pokój, radość, zbliża do Boga, jest błogosławieństwem. Jeśli wywołuje niepokój, konflikty, oddala od modlitwy, może być naznaczony cierpieniem zmarłego. Ale co robić z przedmiotami, które mogą być duchowo niebezpieczne? Jezus pokazał Faustynie piękny rytuał wyzwolenia. Nie jest to egzorcyzm ani skomplikowana ceremonia. To akt miłości i miłosierdzia. Po pierwsze, modlitwa za zmarłego. Módlcie się za dusze, które mogą być związane z tymi przedmiotami. Mówcie koronkę do Bożego Miłosierdzia w ich intencji. Zamówcie msze święte. Im bardziej dusza zostanie oczyszczona modlitwą żywych, tym mniej będzie przywiązana do rzeczy materialnych. Po drugie, akt przebaczenia. Jeśli przedmiot jest naznaczony gniewem, urazą czy żalem zmarłego, żywi powinni w jego imieniu wybaczyć tym, którzy go skrzywdzili. Przebaczam w imieniu mojej matki wszystkim, którzy ją zranili. Takie słowa mają moc uwolnienia duszy od więzów urazy. Po trzecie, błogosławieństwo przedmiotu. Jezus polecił, każdy przedmiot po zmarłym można pokropić wodą święconą i pobłogosławić, mówiąc: Boże, jeśli ten przedmiot niesie ze sobą jakiekolwiek duchowe ciemności, proszę Cię, oczyść go swoim miłosierdziem. A jeśli niesie błogosławieństwo, niech to błogosławieństwo zostanie wzmocnione. Po czwarte, decyzja z rozeznania. Niektóre przedmioty, mimo błogosławieństwa, nadal mogą wywoływać niepokój. Wtedy, jak nauczył Jezus, najlepiej jest oddać je ziemi w akcie miłości. Pochowanie przedmiotu razem z ciałem zmarłego, symboliczne lub rzeczywiste, uwalnia wszystkich, i żywych, i umarłych. Faustyna zapisała także piękną modlitwę, którą można mówić przy okazji tego duchowego oczyszczenia.
Jezu, najmiłosierniejszy, uwolnij duszę, imię zmarłego, od wszelkich więzów, które mogą ją trzymać przy ziemi. Oczyść wszystkie przedmioty, które po niej zostały, z wszelkich duchowych ciemności. Niech Twoje miłosierdzie stanie się mostem między nami a nią. Amen. Ale posłuchaj uważnie tych słów, które Jezus powiedział do świętej Faustyny z największą powagą. Córko, czas łaski dla ludzkości się kończy. Zbliżają się czasy, kiedy sprawiedliwość będzie musiała zstąpić na ziemię. W tych czasach dusze, które nie będą mogły odejść w pokoju z powodu przywiązań żywych, staną się źródłem jeszcze większych cierpień. Te słowa, wypowiedziane w latach 30. XX wieku, nabierają dzisiaj szczególnego znaczenia. Żyjemy w czasach, gdy więzy między światem duchowym a materialnym słabną, gdy granice między dobrem a złem się zacierają. W takich czasach każde duchowe zaniedbanie może mieć dramatyczne konsekwencje. Jezus ostrzegł przez Faustynę. Dusze, które nie mogą odejść z powodu przedmiotów naznaczonych grzechem, będą coraz bardziej oddziaływać na świat żywych. Domy staną się miejscami niepokoju, rodziny będą się rozpadać bez wyraźnych przyczyn, choroby psychiczne będą się mnożyć. Ludzie będą szukać przyczyn w medycynie, psychologii, ale prawdziwa przyczyna będzie duchowa. Czy nie widzisz tego już dzisiaj? Czy nie mnożą się w naszych czasach depresje, lęki, konflikty rodzinne, które wydają się nie mieć logicznej przyczyny? Czy nie ma domów, gdzie atmosfera jest tak ciężka, że trudno w nich wytrzymać? Czy nie ma rodzin, które rozpada jakąś tajemnicza siła, mimo że wszyscy chcą być razem? Święta Faustyna widziała to wszystko w proroczej wizji. Widziała czasy, gdy ludzie oddaleni od Boga nie będą rozumieć duchowych praw i będą cierpiać z powodu swojej ignorancji. Będą trzymać przy sobie przedmioty naznaczone grzechem, prorokowała, i nie będą rozumieć, skąd bierze się ich cierpienie. Ale największe ostrzeżenie dotyczy nie tego życia, ale wieczności. Jezus powiedział do Faustyny: dusze, które z powodu przywiązań żywych nie mogą przejść przez oczyszczenie, mogą utracić swoją szansę na zbawienie. Czas łaski nie trwa wiecznie. Nadchodzi moment, gdy każda dusza musi stanąć przed sądem, a te, które będą związane więzami grzechu, mogą nie być gotowe. To nie jest groźba. To ostrzeżenie płynące z nieskończonej miłości Boga. To ostatni dzwonek dla tych, którzy mają uszy, by słyszeć. Jezus przez świętą Faustynę błaga: powiedzcie ludziom, niech uwolnią swoich zmarłych i siebie od tych duchowych więzów. Niech nie trzymają przy sobie przedmiotów naznaczonych grzechem. Czas się kończy. Dusze, które ignorują to ostrzeżenie, które lekceważą duchowe prawa, mogą nie mieć drugiej szansy. A ich bliscy żywi, którzy nieświadomie przedłużają cierpienia zmarłych, będą musieli ponieść odpowiedzialność przed Bogiem za swoje zaniedbanie.
Drodzy przyjaciele, dotarliśmy do końca tego duchowego ostrzeżenia, ale to nie jest koniec Twojej odpowiedzialności. To początek. Początek Twojego duchowego przebudzenia, początku działania, które może uratować dusze, zarówno zmarłych, jak i żywych. Jeśli słuchając tych słów poczułeś niepokój, jeśli w Twojej duszy zagościł lęk o los Twoich bliskich zmarłych lub o przedmioty, które masz w domu, to znak, że Duch Święty działa w Tobie. Nie ignoruj tego głosu. Nie uspokajaj się myślą, że to tylko przesądy. Twój niepokój może być głosem Boga, który ostrzega Cię przed duchowym niebezpieczeństwem. Pamiętaj słowa świętej Faustyny. Bóg nie objawia takich prawd po to, żeby ludzie się bali, ale żeby się nawrócili i działali. Twoje działanie może uwolnić duszę Twoich bliskich z duchowego więzienia. Może przynieść pokój Twojemu domowi. Może uchronić przyszłe pokolenia przed przekleństwem, którego nawet nie podejrzewały. Zacznij od modlitwy. Pomódl się za wszystkich swoich zmarłych bliskich. Powiedz koronkę do Bożego Miłosierdzia w ich intencji. Zamów mszę świętą za dusze czyśćcowe, a potem z rozeznaniem i miłością przejrzyj przedmioty, które po nich zostały. Zakończmy wspólną modlitwą, którą sama święta Faustyna odmawiała za dusze zmarłych. Jezu najmiłosierniejszy, który powiedziałeś, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, prosimy Cię przez niewypowiedziane cierpienie Twojego najczystszego serca i przez bolesną koronę cierniową, która owiała Twoją najświętszą głowę, zlituj się nad duszami, które są w czyśćcu, a szczególnie nad tymi, które są najbardziej opuszczone i które najmniej mają pomocy od żywych. Uwolnij je od wszystkich więzów, które mogą je trzymać z dala od Twojego miłosiernego serca. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, jeśli poczułeś, że to nie przypadek, że dziś słyszysz te słowa, podziel się nimi z kimś, kto może ich potrzebować. Może to być znak, że Bóg chce przez Ciebie ostrzec inne dusze przed duchowym niebezpieczeństwem. Pamiętaj, w duchowym świecie nie ma przypadków. Tylko łaska Boża sprawiła, że słyszysz dziś to ostrzeżenie. Użyj tej łaski mądrze. Działaj z miłością, ale działaj szybko. Czas łaski może się skończyć szybciej, niż myślisz. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoich bliskich, żywych i zmarłych. Niech miłosierdzie Boże będzie Twoją ochroną w życiu i w godzinę śmierci. Amen.